Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy, obiecałam wam, że Olek Poznań Górą, że będziemy komentować wasze komentarze, które tu mam <laughs> na tej kartce znowu spisywałem.
Film.
A tu jest moja siostra.
Nudzi mi się.
No ci się nudzi, ale mi nie. <laughs> Weź, bo ci to jeszcze spadnie. Nie możemy pokazywać twarzy, tylko na 1000 subów i 1000 łapek w górę. Dobra. <clears throat> Pierwsze pytanie. Czy lubisz żyrafy? Lubię.
Lubię.
Czy lubisz byki?
Średnio.
Tak, bo <laughs> tu mamy pana byka. Czy masz drzwi w pokoju? Tak, mam.
<laughs> Głupie pytanie.
No ale to już było na kolejnym odcinku. Więc chyba wam nie muszę pokazywać.
Nie musisz.
No nie muszę. Chyba że teraz...
Każdy ma drzwi w pokoju.
Czekaj, chwilę pójdę, nie? Los Angeles. Widzicie, mam. <laughs> No są.
O, są, no, są. Naprawdę.
<laughs> Dobra, kolejne. Czym piszesz w szkole? Widzicie to? No to już wiecie.
Długopisem.
Długopisem. No ja tu widzę, bo tu tak miałem oczy, a wy tego może tu nie widzicie.
Położoną karteczkę, tak, no. O, tak położył sobie kartkę na biurko.
Dobra.
Tu trochę aż tak nie widać, bo ja trochę chyba źle tam położyłam.
A i subskrybujcie jej kanał i polecam czułenko Kennedy. I musimy przegonić pana Stefana, czyli pana Luczka musimy przegonić.
A!
Uda nam się to. Mojego przyjaciela. Jak chcecie więcej strasznej stajni, to piszcie. Dobra.
Ale ja nie, właśnie...
Czy lubisz Sonika? Co z tym lubisz? Mam tu jego gdzieś figurki na tym biurku. Tu mam takiego Sonika, tam sporo wymieniać.
A, masz dużo tych Soników. Rików Soników. Ale ja właśnie będę miała nowy kanał na YouTube, taki Toca Boca.
Nie, kotek. Dobra.
Ale może jak będę miała tablet, to tam będę mogła mieć.
Czy kiedyśkolwiek pokażesz twarz? Tak, kiedykolwiek pokażę w końcu tą twarz. Czy? Pokaż się.
O. Czekaj.
Czy masz wrażliwe włosy? Nie mam wrażliwych włosów.
Ja mam, Antek mnie pociągnie za jeden, to już mnie boli.
Nie zdradzę mojego imienia.
Nie ma zdradzania mojego imienia.
Ulala.
Dobra, kolejne. Czy grasz w pokera?
A co to poper?
No to, co graliśmy z tatą.
A, to grałam w pokera.
Nie w kości. No w kości też grałem. O, lew Poznań.
Graliśmy w pokera.
<laughs> Nie, mówiłem. Do jakiej klasy chodzisz?
Druga.
No, ona druga. <laughs> Jest wysoka. Patrzcie na to.
Jestem najwyższa w klasie.
Prawda. Ja teraz nie mogę zniżyć krzesła, ej. Dobra, nieważne. Ja do czwartej chodzę, jakby co.
Ja mogę.
O, widzicie? Zaraz będę wyższa, jak będę siedział. Dobra.
Prosto plecy.
Dobra, chodź tutaj, żebyś też się zmieściła. Git, dobra. Kolejne. O. Czy Marcelina lubi lody? O, to pytanie do ciebie.
O, ja?
Teraz jak będzie się nazywała Toka Boka czy kotek nadal?
Marca Toka Boka.
Marta Toka Boka, okej.
Ja kocham lody, tylko nie lubię czekoladowych.
Ale nie lubię czarnej czekolady, tylko białą.
To nie jest czarna, tylko brązowa, człowieku.
<laughs> Czy Marcelina ci narysowała miłe rysunki? No, tu mam jedno. O, tu coś. Czy masz dziewczynę?
Źle pokazałeś, o. To jest ode mnie.
No to ładnie. <laughs> Czy masz dziewczynę? Nie.
Nie ma.
Nie mam. Bo po co? W sumie chyba wiem po co. A w ogóle Stasiu dzisiaj się żenił. <laughs>
Jaki Stasiu?
No. Dobra.
A, chyba jego kolega z klasy.
No. Pokaż się, nie, tylko tam jesteś. Czy umiesz grać w CS-a? Nigdy nie.
Co to CEES?
Taka gra. Nigdy nie grałem, więc nie wiem.
Co to PS, CS, KS?
No i tyle. Chyba kończymy ten odcinek, bo... A nie, jeszcze ostatnie pytanie.
A co tam pisze?
Kiedy kolejny odcinek ze Strasznej Stajni 3?
Będziemy właśnie robić.
No, będziemy robić. Będziemy robić. No dobra.
Straszna stajnia 3 już nadchodzi, tylko nie będzie jednego członka.
No ciebie, ani Kadzika.
To dwóch. A czemu?
No dwóch.
Bo przeszkadzam ci?
Nie, bo go nie ma. Więc koniec tego odcinka. Martyna, pożegnaj się.
Nie.
Teraz jesteś dinozaurem. No to nara!